Cześć, ja jestem Damian, obok mnie siedzi Michał, nagrywamy podcast i chcielibyśmy przeprowadzić z tobą wywiad. Uda się to?
Cześć Damian, miło mi poznać. Jak mogę wam pomóc w przeprowadzeniu wywiadu?
Jesteśmy zalogowani na moje konto, a ja zawsze jak z nim rozmawiam, to na końcu mówię dziękuję, czy mógłbyś, <laughs> wiesz, jak już kiedyś sztuczna inteligencja stwierdzi, że musi nas zgładzić, to ci, którzy na końcu mówili dziękuję, będą uprzywilejowani.
Znaleźć dobrego parkingu. Bo zawsze wolał zajmować przestrzeń czasową.
W norweskich szkołach od 3 lat jest zakaz używania telefonów w szkołach. No i wiadomo, jak to w krajach skandynawskich sporządzili badania. Mamy tutaj pierwsze właśnie wyniki. Technologia, biznes, lifestyle. Skomplikowane treści w nieskomplikowanej formie. Proste.